Wytwarzanie stabilnych płyt izolacyjnych z włókna drzewnego klasyczną metodą na mokro. Natura daje nam niewyczerpane źródło inspiracji. Naturalne drewno. Jest ono doskonałym materiałem budowlanym i izolacyjnym. Firma Steico jest największym na świecie producentem ekologicznych materiałów izolacyjnych z włókna drzewnego. Roczna produkcja wynosi ponad jeden przecinek dwa miliona metrów sześciennych. Wystarczy to na wykonanie izolacji ponad dwudziestu czterech tysięcy domów jednorodzinnych. Świeże, nieprzetworzone drewno iglaste jest surowcem wykorzystywanym w produkcji wszystkich wyrobów Steico. Drewno pochodzi z lasów zarządzanych w trwały i zrównoważony sposób, rosnących w tym samym regionie, w którym znajdują się zakłady produkcyjne Steico. Pnie są rozdrabniane maszynowo na zrębki i przygotowywane do dalszej obróbki. Metoda na mokro w skrócie. W przypadku metody na mokro świeże drewno iglaste zmiękcza się najpierw parą wodną, a następnie poddaje rozwłóknianiu. Poszczególne włókna miesza się z wodą i nanosi na sito w celu usunięcia wody. Powstała w ten sposób masa zostaje sprasowana, a następnie wysuszona. Na końcu gotowe płyty izolacyjne są przycinane i frezowane. Zrębki zmiękcza się za pomocą wody i przetwarza w tak zwanych ścierakach na pojedyncze włókna. W ten sposób powstaje wodnisty roztwór zawierający około dziesięć procent włókien. Oddzielone włókna nanosi się na ruchome sita. Włókna gromadzą się na sicie, woda odcieka i jest odprowadzana z powrotem do procesu produkcyjnego. Przy użyciu pras ciągłych mokra płyta izolacyjna jest kalibrowana w taki sposób, aby uzyskać wymaganą grubość i gęstość objętościową. Cały proces produkcyjny jest kontrolowany za pomocą komputera. Dodatkowe ręczne kontrole produktów zapewniają stale wysoki poziom jakości produktów Steico.
Za pomocą strumienia wody pasmo materiału izolacyjnego zostaje rozdzielone na poszczególne płyty. W suszarce wielopoziomowej mokre płyty izolacyjne suszone są za pomocą gorącego powietrza. Po wysuszeniu są gotowe do dalszego użycia. Podczas obróbki końcowej płyty izolacyjne są precyzyjnie przycinane, układane w stosy i pakowane. Poszczególne etapy obróbki odbywają się najczęściej automatycznie, tak jak tutaj, podczas pakowania elementów izolacji akustycznej Steico. Płyty izolacyjne Steico, wytwarzane metodą na mokro, można stosować we wszystkich obszarach. Materiały izolacyjne z włókna drzewnego Steico charakteryzują się doskonałymi właściwościami izolacyjnymi i różnorodnymi możliwościami zastosowań, i to zarówno w przypadku dachów, fasad, jak i konstrukcji podłogowych. Duży magazyn towarów gotowych zapewnia wysoki poziom dostępności wszystkich produktów Steico. Każdego dnia z zakładu Steico wyjeżdża około sześćdziesięciu samochodów ciężarowych, dostarczając materiały izolacyjne i konstrukcyjne klientom z całej Europy. System budowlany Steico. Doskonała ochrona przed chłodem zimą. Doskonała ochrona przed upałami w lecie. Bardzo dobra izolacja dźwiękowa. Sprawdzony i certyfikowany przez niezależne instytuty. Rezultat? Ekonomiczne, ekologiczne i zdrowe rozwiązania. Steico. Naturalnie lepsza izolacja. Steico. Produkowane w Polsce.